Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu INFO-INWESTYCJE. I znów Warszawa. Miasto, w którym dzieje się niezwykle wiele na gruncie budowanych nowych obiektów, takich jak chociażby lubiane przeze mnie najbardziej wieżowce, a także realizowanych remontów i modernizacji zarówno starszych budynków, jak i leciwej infrastruktury drogowo-kolejowej. W poprzednim odcinku przyjrzeliśmy się takim realizacjom jak Upper One, czyli nowy, budowany wieżowiec, który osiągnął już około jednej trzeciej swojej docelowej wysokości. Zawitaliśmy na placu budowy gigantycznej inwestycji Towarowa dwadzieścia dwa, a także sprawdziliśmy, jaki jest efekt przebudowy tak zwanego Placu Centralnego u podnóża Pałacu Kultury i Nauki. Dzisiaj z kolei omówić chciałbym temat między innymi rozpoczętych prac nad budową Teatru T R Warszawa, przebudowy fragmentu ulicy Złotej oraz modernizacji torowiska na ulicy Marszałkowskiej w ramach realizacji szeroko zakrojonego projektu Nowe Centrum Warszawy. W filmie zajrzymy również na plac budowy ciekawego budynku wielorodzinnego przy Anielewicza, rzucimy okiem na remont dworca Warszawa Gdańska, a także sprawdzimy, co się obecnie dzieje na działce uszykowanej pod budowę około stupięćdziesięciometrowego wieżowca Liberty Residence. To jest kanał Szklane Domy, a ja zapraszam do oglądania materiału. trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zawarto umowę z wykonawcą pierwszego etapu budowy nowej siedziby Teatru T R Warszawa, firmą Warbud, a w sierpniu ruszyły prace w terenie. Nowy czarny gmach teatru wedle projektu Thomasa Phiffera powstaje między Pałacem Kultury i Nauki, Parkiem Świętokrzyskim a Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Poza pomieszczeniami teatralnymi budynek będzie też zawierał restaurację i bar. Organizację dostaw do teatru umożliwi gotowa już nowa ulica prostopadła do Marszałkowskiej. szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miasto oficjalnie podało, że rozpoczęły się prace przygotowawcze na działce. Teren przyszykowano pod przyszłą inwestycję w zakresie przeprowadzonych rozbiórek, niwelowania terenu i badań archeologicznych. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłoszono przetarg na wybór wykonawcy pierwszego etapu, czyli części podziemnej. piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku poinformowano, że najlepszą ofertę złożyła firma Warbud S A. Tym samym firma ta została wykonawcą inwestycji.
Budowla ma ciemną, stalową fasadę. Łączy się z placem Defilad i Parkiem Świętokrzyskim poprzez dwie wysokie na czternaście metrów bramy, otwierane na całej wysokości. T R pomieści dwie przestrzenie, w których odbywać się mogą zarówno spektakle, jak i wydarzenia filmowe, muzyczne czy widowiska interdyscyplinarne. Przestrzeń sceny głównej na parterze, wysoka na siedemnaście metrów, to siedemset miejsc siedzących, a znajdująca się na pierwszym piętrze mała scena ma sto pięćdziesiąt miejsc siedzących. W przestrzeni tej będzie możliwość dowolnej konfiguracji sceny i widowni, w zależności od formatu i charakteru widowisk. Co więcej, możliwość otwarcia dużej sceny na plac centralny i Park Świętokrzyski, dzięki rozsuwanym wrotom, pozwoli na organizację widowisk na otwartej przestrzeni. Pierwszy etap budowy teatru obejmie część podziemną budynku, czyli dojazdy do doków magazynowych Muzeum Sztuki Nowoczesnej, magazyny i pracownie teatralne oraz garaż podziemny z miejscami parkingowymi dla osób z niepełnosprawnościami, przeznaczony do użytkowania przez teatr i muzeum. Drugi etap to część konstrukcyjna. Trzeci to reszta robót związanych z wykończeniem obiektu. Roboty budowlane dla etapu pierwszego rozpoczęły się w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie podano jak na razie terminu ich zakończenia, ani terminów rozpoczęcia kolejnych etapów. Miasto liczy jednak, że uda się wszystko zorganizować tak, żeby wszystko działo się płynnie, bez przestojów. Wiele wskazuje na to, że etapy jeden oraz dwa zostaną zrealizowane jednym ciągiem. Jest bowiem możliwość, że z aktualnie wykonującą pracę nad częścią podziemną firmą Warbud, miastu uda się podpisać umowę na wykonanie również konstrukcji w stanie surowym właściwego budynku. Przebudowa kwartału ulic Złotej, Zgoda, Jasnej i Sienkiewicza to jedna z największych inwestycji prowadzonych pod szyldem Nowego Centrum Warszawy. Obejmuje obszar o łącznej powierzchni dwóch i pół hektara. Teren zdominowany do niedawna przez beton staje się wielofunkcyjną przestrzenią pełną zieleni. Obecnie prace skupiają się głównie na ulicach Złotej i Zgoda. Nowe Centrum Warszawy ożywi i unowocześni Śródmieście.
Kwartał ulic Złotej, Zgoda, Jasnej i Sienkiewicza wraz z placami i skwerami między nimi zostanie przebudowany. Po zakończeniu trwających od wakacji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prac, cały ten obszar nie tylko wypięknieje. Połączy również pobliskie miejsca, Plac Pięciu Rogów i ulicę Chmielną, Plac Powstańców Warszawy oraz oddany do użytku, omawiany przed momentem Plac Centralny. W efekcie powstanie jedna wielka i atrakcyjna przestrzeń, zachęcająca mieszkańców i turystów do spędzania tam wolnego czasu. Przebudowa realizowana jest na podstawie projektu wybranego w konkursie architektonicznym, który wygrała warszawska pracownia R S Architektura Krajobrazu. Zakłada on ograniczenie i uspokojenie ruchu samochodowego w rejonie ulic Złotej i Zgoda. Priorytet zyskają przede wszystkim mieszkańcy oraz auta z dostawami, a także pojazdy techniczne i uprzywilejowane. Plany zakładają posadzenie stu sześćdziesięciu siedmiu drzew i wytyczenie blisko trzech tysięcy metrów kwadratowych zieleni z bylinami i krzewami. O ich bieżące podlewanie zadba system automatycznego nawadniania. W tym celu pod powierzchnią ulicy Złotej powstały zbiorniki retencyjne o łącznej pojemności czterystu trzydziestu dwóch tysięcy litrów. Woda będzie pompowana stamtąd do urządzeń nawadniających, umieszczonych w terenach zieleni. Prace, które od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku prowadzone były w wykopie na ulicy Złotej, to właśnie budowa zbiorników, urządzeń i dodatkowo fontanny. Wykonawcą robót budowlanych we wspomnianych obszarach miasta jest firma Skanska.
W ramach projektu Zielona Marszałkowska zmienia się fragment ulicy w ścisłym centrum Warszawy. Od czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku trwa przebudowa torowiska i przystanków tramwajowych wraz z wyznaczaniem miejsc pod szpalery drzew. Zieleń pojawi się jednak kosztem części jezdni, co dla kierowców oznacza zwężenia. Zielona Marszałkowska to nazwa realizowanej od kilku lat stopniowej przebudowy jednej z głównych ulic Warszawy. Stanowi ona jeden z kluczowych elementów projektu Nowego Centrum Warszawy. Założenie jest takie, że Marszałkowska ma się stać bardziej zielona oraz przyjazna pieszym i rowerzystom. Chodzi między innymi o sadzenie setek nowych drzew, a także budowę dróg dla rowerów oraz nowych przejść naziemnych. Z uwagi na ograniczoną szerokość ulicy będzie się to wiązało z koniecznością zwężenia jezdni. Inwestycje podzielono przez jej szeroki zakres na co najmniej trzy etapy. Pierwszy z nich obejmował zakończoną już w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przebudowę odcinka Marszałkowskiej między Placem Bankowym a ulicą Królewską. Obecnie trwa druga faza przebudowy rozpoczęta w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, obejmująca odcinek między ulicą Królewską a Rondem Dmowskiego. Trzeci, znajdujący się w statusie planowania etap to przebudowa Marszałkowskiej między ulicą Nowogrodzką a Placem Konstytucji. Najprawdopodobniej wystartuje po przebudowie ulicy Kruczej. Zakończenie inwestycji przewiduje się w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W pierwszej kolejności przebudowana zostanie jezdnia i przystanki, a także wyznaczone zostaną miejsca pod szpalery drzew, których sadzenie, z uwagi na dobro roślin, nastąpi jesienią. Jak zmieni się ulica Marszałkowska? Zaplanowano następujące zmiany. Lewe pasy obu jezdni przestaną służyć kierowcom i zmienią się w pasy zieleni ze szpalerami drzew wzdłuż torowiska tramwajowego, łącznie znajdzie się tam sześćdziesiąt pięć drzew. Do dyspozycji kierowców zostaną po dwa pasy ruchu w każdą stronę. Od ulicy Królewskiej do ulicy Świętokrzyskiej pojawi się zielone torowisko z rozchodnikiem, natomiast od ulicy Świętokrzyskiej do ulicy Widok musi pozostać betonowe, gdyż torowisko służy tu jako awaryjny pas dla karetek i straży pożarnej. Wymienione zostanie odwodnienie oraz sieć trakcyjna. Powstanie droga dla rowerów po wschodniej stronie ulicy Marszałkowskiej, między ulicą Świętokrzyską a Królewską. Chodniki zostaną przebudowane i oddzielone od dróg rowerowych. Powstaną nowe przejścia dla pieszych przez Marszałkowską na wysokości ulicy Złotej oraz Sienkiewicza, a wszystko w ramach trwającej przebudowy ulicy Złotej. Dla wygody pasażerów wydłużone zostaną przystanki tramwajowe przy ulicy Świętokrzyskiej.
Wykonawcą modernizacji torowiska tramwajowego na ulicy Marszałkowskiej, która potocznie bywa określana mianem Zielona Marszałkowska, jest firma Balzola Polska, która odpowiedzialna była również za przebudowę Placu Centralnego. W sumie, to bardzo mało za to wiadomo o tej inwestycji. Ciężko dokopać się nie tylko do szczegółów tejże budowy, ale tak naprawdę nie ma dostępnych nawet wizualizacji udostępnionych przez dewelopera w internecie. Od samego początku budowa tych obiektów była mocno krytykowana przez zarówno mieszkańców okolicznych bloków, którzy przede wszystkim obawiali się utracenia dostępu do światła, ale też wszystkich innych zainteresowanych tematem, twierdzących, że nowe budynki zaburzą pierwotny układ urbanistyczno-architektoniczny Muranowa, dzielnicy, która powstała wedle projektu Bohdana Lacherta, dosłownie na gruzach getta warszawskiego, jako miasto-pomnik. Okolice Anielewicza i Karmelickiej zajmują bloki z lat sześćdziesiątych, ułożone w określony sposób, z wytyczonymi drogami, terenami zielonymi, usługami. Poza samym zaburzeniem spójności architektoniczno-urbanistycznej tego miejsca, projektowi zarzucano również ryzyko naruszenia fundamentów sąsiednich, bardzo blisko ulokowanych przy placu budowy bloków, posadowionych na terenie ponoć niestabilnym, składającym się z gruzowisk byłego getta, dogęszczanym betonem dla poprawy jego nośności. Mimo jednak protestów samych mieszkańców okolicznych zabudowań, budowa ruszyła w okolicach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Odsłonięto teren pod budowę i przeprowadzono badania archeologiczne odkrytych resztek fundamentów i murów stojących tu niegdyś kamienic. Budowa przy Anielewicza piętnaście A to inwestycja mieszkaniowa z usługami. Powstanie około dwieście mieszkań oraz około dziesięć lokali usługowych. Miejsc parkingowych podziemnych będzie połowę mniej niż lokali. Parking zajmie dwie podziemne kondygnacje. Wjazd do garażu będzie od strony ulicy Karmelickiej. Na dachach siódmej kondygnacji będzie zielony taras. Na wyższych piętrach również ma być duża ilość zieleni w postaci zielonych dachów. Od ulicy Anielewicza mają dojść nowe nasadzenia drzew. Pomiędzy budynkami będzie dziedziniec. Inwestorem obiektu jest Pasaż Wolski S A. Wykonawcą robót budowlanych natomiast jest firma Malbud jeden.
Trwa rozbudowa i modernizacja stacji Warszawa Gdańska, co jest częścią szerszego planu inwestycyjnego w stolicy, związanego między innymi z planowaną przebudową linii średnicowej i stacji Warszawa Wschodnia. Budowane dodatkowe przejście pod torami oraz nowe wyjścia z peronów pozwolą równomiernie rozłożyć ruch pasażerów na stacji, zwiększając komfort i bezpieczeństwo podróży. Prace związane z budową nowego przejścia oraz modernizacją peronów realizowane przez firmę P O R S A pochodzą ze środków budżetowych, a ich koszt wynosi około osiemdziesiąt milionów złotych netto. Zakończenie zasadniczych prac oraz udostępnienie wszystkich peronów planowane jest w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nowe przejście dostępne będzie zaś w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zmiany w harmonogramie prac wynikają z trudności napotkanych na placu budowy. W trakcie robót odkryto nieoznaczone wcześniej na mapach kable, inne niż zakładano warunki gruntu i wody, a także gruz i fragmenty betonu pod ziemią. Wszystko to wymagało dodatkowych prac i dostosowania planu budowy. Dyrektor Regionu Centralnego, Centrum Realizacji Inwestycji, P K P P L K S A, Krzysztof Pietras przekazał, że dojście na każdy peron zapewnią schody stałe, ruchome i winda. Na każdym peronie zostanie zbudowana wiata o długości dwustu siedemdziesięciu metrów, czyli na całym dystansie od kładki do kładki. Będzie więc pokrywać całą przestrzeń peronu. Sumarycznie cztery perony dadzą ponad kilometr wiaty. Ma to ułatwić pasażerom oczekiwanie na pociąg czy przesiadanie się. Nie będą narażeni na niekorzystne warunki atmosferyczne. Na wyremontowanych peronach zamontowana zostanie nowa mała architektura, ławki czy przepierzenia dla pasażerów, a także nowy system informacji pasażerskiej. Firma P O R S A, realizująca projekt, informuje, że nawierzchnie i płyty pozostaną stare, bo wykorzystane zostaną elementy istniejące. Nawierzchnie są demontowane. Wykonywana jest nowa podbudowa zasadnicza pod kostkę, tak, by wyrównać poziomy peronu. Następnie stara kostka, wyselekcjonowana, która nadaje się do użytku, wykorzystywana jest ponownie. Obecnie do użytku oddane są już perony czwarty oraz piąty. Kolejarze uruchomili je w sierpniu bieżącego roku. Kolejnym, trwającym już etapem jest remont peronu trzeciego i drugiego.
Chyba najbardziej oczekiwanym obecnie wieżowcem, jaki powstać ma w Warszawie, jest właśnie ten. Tym, którzy śledzą budowy wysokich budynków stolicy, Liberty Residence nie trzeba specjalnie przedstawiać. Liberty Tower lub Liberty Residence, bo te dwie nazwy są używane naprzemiennie, to inwestycja spółki należącej do grupy kapitałowej Cavatina Group, która powstanie na działce przy ulicy Grzybowskiej pięćdziesiąt cztery na warszawskiej Woli. Firma P O R podpisała już umowę z Resi G W, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która dotyczy budowy konstrukcji żelbetowej jednego z najbardziej prestiżowych projektów mieszkaniowych w stolicy. Wartość kontraktu wynosi ponad siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Wiele filmów ukazuje ten temat i mówi się od przynajmniej roku, w jakim kształcie, z jaką wysokością oraz co najważniejsze, mniej więcej kiedy ruszy budowa tego kolosa. Na łamach strony Nowa Warszawa, do której link znajdziesz w opisie filmu, dowiedzieć się możemy, że budowa czterdziestodwupiętrowego budynku mieszkalnego ma wystartować jeszcze tej jesieni, pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Byłoby miło, gdyby okazało się to faktem, bo tak po prawdzie, obecnie tylko dwa dość wysokie budynki budowane są w Warszawie. Mowa oczywiście o Skylinerze dwa oraz Upper One, choć te wysokością nie oszałamiają. Liberty Residence ze swoimi około stu pięćdziesięcioma metrami przynajmniej pokonuje tą magiczną barierę stu trzydziestu metrów, która to stała się ostatnimi czasy dość częstym parametrem, jeżeli chodzi o wysokość budowanych w mieście wież. Za projekt wieżowca odpowiada zespół architektów Cavatina we współpracy z międzynarodowym, renomowanym biurem projektowym Epstein. I z tym optymistycznym akcentem, mając nadzieję na start tej budowy, kończymy dzisiejsze zestawienie najprzeróżniejszych inwestycji rozlokowanych w całej Warszawie. Kolejna kompilacja pojawi się już niebawem, a w niej zobaczysz między innymi takie budowy czy remonty, jak apartamenty Żelazna pięćdziesiąt cztery, Flair Apartamenty Grzybowska, Sky Reach, tarasy widokowe Warso oraz poruszę temat rozbiórki Intraco. Do zobaczenia w następnym materiale.